Co Paulina obserwuje w takim napięciu? Czy to jakaś nowatorska technika? Czy szykuje się rewolucja w stylizacji paznokci? A może ktoś po prostu jest na diecie i tak suplementuje czosnek? Tyle pytań. A czy mamy odpowiedzi?
Bardzo fajny filmik, ale czy wcieranie czosnku w płytkę paznokciową przyspieszy jej wzrost? Czosnek co prawda zawiera allicynę, czyli bardzo fajną substancję, która działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo i pomaga zwalczać infekcje, ale to w żaden sposób nie ma związku z pobudzeniem macierzy do szybszej produkcji paznokcia. Czosnek nie ma udowodnionego działania stymulującego mikrokrążenie oraz intensyfikującego podziały komórkowe w macierzy. W związku z tym to nie ma sensu. Dodatkowo aplikowany na skórę może działać drażniąco i powodować reakcję alergiczną. Co natomiast w tym filmiku miało sens? Masaż oliwką w rejonie macierzy. Oczywiście nie bezpośrednio w macierzy, ponieważ macierz znajduje się dość głęboko pod skórą, ale rzeczywiście wszelkie działania nawierzchniowe mogą pobudzać mikrokrążenie i nieco wspomagać metabolizm w komórkach macierzy, przez co rzeczywiście paznokieć produkuje się nieco szybciej. Natomiast jeśli jesteś fanką naturalnych rozwiązań, to zamiast czosnku polecę Ci olejek z rozmarynu, bo w przypadku rozmarynu mamy udokumentowane działanie bazujące na poprawie mikrokrążenia. Natomiast generalnie trzeba pamiętać, że tempo wzrostu naturalnej płytki paznokcia zależy od pory roku, pory dnia, sposobu odżywiania, suplementacji, nawodnienia, ale generalnie bardzo często jest też kwestią po prostu osobniczą. A jak u Ciebie? Paznokcie rosną szybko, czy wręcz przeciwnie? Daj znać w komentarzu.